Siema wszystkim, w kolejnym odcinku zagrajmy w Risen. No i jesteśmy właśnie przed ruinami, gdzie powinien znajdować się, z tego co mówi ten koleś, jakiś Gryger, czy tam Gyrger. Jakoś tak. No i wchodzimy sobie do środka, tyle że tam są gnomy, więc trzeba się jakoś przygotować. Na przykład tak.
You and me, let's get 'em.
Dobra.
I hate these things.
Pstryk. On już tam do przodu leci, panie, to są kufry. Poleciał. Dobra, już ci pomagam, coś ty tam wziął. O panie. Dobra, to ja tak z góry będę strzelał. No ty. No kurde. Nie umiem dobrego namierzyć. Teraz tego. Dobra.
What? Not even one coin?
Szabla. Ile te szable są? O fuck. Chciałem sprawdzić, ile są warte, ale widać nie dana mi jest ta informacja.
I never forget a face.
Albo dana. Kordela sobie nacięte. Nie. Co ty się tam bijesz? No poczekaj chwilę na mnie, no. Wszystko sam wybiję. No.
Killing's too good for 'em.
Chciałem zobaczyć, ile warte są te... To coś, co im zabieram. Szabla to była. To. Warte jest złote 70. Nie, to nie mało. Znaczy mało. No mało. <laughs> Chociaż z drugiej strony, jak się tego nazbierze trochę, no to też może być całkiem niezła suma. Więc można sobie pozbierać. Torba na narzędzia kolejne, okej. Kolejna. Czas się wyleczyć. Co my tu mamy? Korzeń many. Jakiś korzeń leczniczy też. Roślina lecznicza.
Dobra. No to co? Save? I lecimy dalej. Zobaczymy, co jest tu na dole.
These steps. No, this is wrong.
Wrong. Then let's try somewhere else.
I'm just saying. Go on.
A co ci się nie podoba w tej drodze na dół? Ja idę na dół, gościu, mam cię w dupie. Okej. A potem się okaże, że znajdziemy milion złotych monet i potem będziesz mi dziękował na kolanach i co wtedy? Patrz, jakie skarby tu pewnie są gdzieś. Na przykład szkielet. Chciałeś mieć takiego szkieleta w domu? Ja na przykład chciałem. Taki przyjaciel do kolekcji.
You and me, let's get 'em.
Dawaj. O! <laughs> To wymowne spojrzenie w oczu.
Now who could teach me to pick locks?
Cóż. Złote monety. Okej, tu nic nie ma. O.
Get in there!
Gnom? Dobra. Patrzymy dalej, czy coś tu się nie kryje. Jakiś szkielet czy coś. Jest szkielet wojownik.
Something's not right here.
Czy cię pogięło?
These passages down here are just a red herring. The Geiger must be somewhere else. We have no business being down here. Let's go.
W dupie mam twojego Gyrgera! Widzisz, co to na nas biegnie?
Let's get 'em.
A ty mi o Gyrgerze jakimś będziesz gadał. Dobra, lecimy. Jeb! Jezus Maryja, panie, to jest jeszcze jakiś jeden! Ho! Nieumarły władca. Pogięło was wszystkich chyba. Nie trafiłem.
You made that look easy.
Co miałeś przy sobie, nieumarły władco? Pierścień wasalny. Mhm. Czyli to jest jeden z tych pierścieni potrzebnych do questu. Co mi ktoś powiedział, że wziąłem właśnie jeden z najgorszych questów w grze. Okej. Zawsze do przodu. Chociaż jakoś mi się nie wydaje, żebym jakoś specjalnie chciał się interesować tym questem. Przywołanie szkieletu. Wow! Będziemy mieli Freda! I potem za chwilę zobaczycie, jak go użyję.
There's something About magic.
<laughs> Dlaczego w Gotikach nazywałem szkielety Fred. Tutaj zobaczycie dlaczego. Ale na razie nie będzie mi on potrzebny, więc nie będę go przyzywał. Zostawimy sobie na jakąś czarną godzinę.
Now who could teach me to pick locks?
Okej, czyli to wszystko, co tu było, więc wracamy do góry. A nie, jeszcze tutaj w sumie. Naszyjnik. Szkielet. Szkielet. Szkielet i szkielet.
Now who could teach me to pick locks?
Tak. O! Aha. Mamy otwieranie zamków. Wiecie co? Zostawię go sobie. Zostawię go sobie może na... Pff, po co ja w to klikałem? Przepraszam, już więcej tego nie zrobię. Myślałem, że będą jakieś skarby, no. Co za... Dobra, idziemy do góry, panie. Ten zwój z otwierania zamków bym sobie chciał zostawić może na później. Bo dalej myślę, czy może nie mógłbym użyć go na otwarciu... Idziesz czy nie idziesz? Na otwarciu tego kufra, znaczy nie kufra, przejścia do piwnicy w mieście tego Alvaro, skąd mógłbym wziąć właśnie tą glewię, która jest bardzo dobra, jest świetną bronią, jest o wiele lepsza od tej, której mam w tym momencie. Także chciałbym ją zdobyć.
Now who could teach me to pick locks?
Aczkolwiek nie wiem, czy mi będzie dane, że tak to powiem. Ale spróbujemy. Gdzieś tam poza odcinkami przejdę się do miasta i pokażę wam, jak to by wyglądało.
Hey, you! Wait!
What is it now?
This complex seems to be in good shape. The tracks lead right through this door, into the mountain.
Well, isn't that nice?
Nice! It's fantastic.
Fantastico! Wiesz co, odpalę sobie światełko. Okej. To nic nie ma. Drzwi. Tu chyba też nic nie ma. Nie, jest gnom.
You made that look easy.
Dobra. I co teraz? Już się zgubiłem, gdzie ja jestem. To były jakieś drzwi chyba. Więc po kolei sobie będziemy sprawdzać. A nie, to był tylko jakiś kredens. Dobra. Idźmy dalej. Nie. Tu chyba nic nie możemy zrobić. A nie, coś kliknę. Coś otwarłem. Tu nic ciekawego. A kufer mogę otworzyć?
Now who could teach me to pick locks?
Let's not waste any more time here. I want to get out of here as fast as possible.
Are you scared?
We wandered straight into the Geiger's lair, and this place is swarming with gnomes. Yes, too right, I want to get out of here.
Panie, przestań normalnie trząść portkami, no. Ja tutaj eksploruję. Dobra, tu nic nie ma. Nie da się kliknąć. To się da kliknąć. <laughs> Muszę go denerwować. Jak cały czas wszystko klikam, on chce stąd jak najszybciej wyjść. Amulet.
Now who could teach me to pick locks?
Mógłbyś się przydać do czegoś, nie mógłbyś potwierać tych skrzyń czy coś, jako myśliwy powinieneś umieć.
There! The Geiger! What did I tell you? Holy crap, he's huge!
Stay calm.
We'll manage. We'll manage.
Nic nie widzę, który to jest Gyrger? On? To jest gnom. Wódz. Wódz, gnom i tyle, nie widzę żadnego Gyrgera. Chyba że... A, dobra, widzę. O, shit.
You and me, let's get 'em. Killing's too good for 'em.
Okej. To przygotujmy się na niego może. Jedna mikstura, druga mikstura. Save. No i zobaczmy, co ciekawego się stanie, jak go zaatakuję.
That was not clever.
To było bardzo sprytne, panie Gergerze. Ja jestem magiem ognia.
I cała sława dla niego, tak? Wow! On miał dysk? Aha, a to fajnie.
The Geiger is dead.
What?
Dead. Deceased. It is a dead Geiger.
No one believed me when I said that monster really existed. Ha! And now there are two of us who know it's real. I'll show those swine who called me crazy. Here. I'm sure a great hunter like you can use something like this. Hope you have a great day.
Czy moja szata i to, że mam wielki palący się kryształ mówi ci, że jestem myśliwym? Dobra, ja bym chciał może światełko moje.
I need more mana.
Ale nie mam many. Okej, zaraz to naprawimy. Witaj, światełko. <laughs> Kto wie, z czego jest witaj światełko, niech napisze w komentarzach. Witaj, światełko. Wow, czy ja widzę to, co widzę? O, jak pięknie, teraz tylko mieć trzecią pieczęć. Gdzie to są statystyki? Mądrość, kurde. Potrzebna jest mądrość chyba na 150 poziom, żeby mieć trzeci...
There's something here about magic.
Właśnie trzeci poziom pieczęci. Kurde, to by było takie piękne, jakbym to miał. Ale jakoś nie widzę na razie możliwości tego posiadania. Czy coś mnie tu chce zabić? Nie.
Now who could teach me to pick locks? Now who could teach me to pick locks?
Zajebiście, wszystko mi się tu na pewno przyda w tym momencie. Dobra, nie, no to by było na tyle w takim razie. Mamy drugi kryształowy dysk, nawet nie wiedziałem, że ten Gerger całego ma. Ale fajnie. Fajnie, że chcąc zrobić quest poboczny, przypadkowo zaktualizowałem sobie ten główny. Dobra. Także teraz trzeba stąd wyjść jakoś. A właściwie po co? Przecież mam teleport. Tylko ten dobry, żebym kliknął. Wschodnie wybrzeże to chyba to. Wow. Czy to jest to? Gdzie ja jestem? Gro? Gdzie mnie jebłaś? <laughs> O! Siema! Widziałeś, co zrobiłem? Posprzedajcie teraz te wszystkie pierdoły, które mam. Dobra. Kolczasta maczuga. Szabla, jakieś mieczyki.
Siekiera drwala. Rogowy łuk. Nie jest mi do niczego potrzebny. Masz tarczę, masz naszyjniki. Masz też taki naszyjnik. Pani, tyle naszyjników będziesz miała. Jak mąż wróci, to się tak ucieszy. Szczególnie kiedy dowie się, ile za to wszystko zapłaciłaś. Masz jeszcze kieliszki tutaj. Talerze. Perły na razie sobie zostawię. Trzymaj. Tak jak mówiłem, twój mąż na pewno będzie zadowolony z twoich zakupów. No dobra. Także to był Gyrger, tak? Czyli to było, jeżeli poszedłem w lewą stronę. Zaraz zobaczymy, co się stanie, jak pójdę na prawo. Bo na prawo nie szedłem. O, czym ty jesteś? Czarnym wilkiem. O fuck. Zostaw mnie. Szatanie. Aha, no tak. Zapomniałem, że przed wilkami nie ma co się bronić, bo... Ło! <laughs> Jak poleciał! Panie, akrobacja, poziom maksymalny. Okej. A na kretoszczura trochę mi szkoda marnować many, szczerze wam powiem. Au. Kurde, bezimienny, przestań walić w ziemię. I to tyle, tak? Po jednego grzybka tutaj <laughs> szedłem. Spoko. Rozumiem aluzję. Dobra. No a więc... Czy coś tutaj jeszcze jest? Tu jest dzik. Nawet 3. Dobra. Pyk. Au, au, au. Możesz przestać mnie dziobać? Czy co tam robisz? Roślina many, dzik. Roślina lecznicza. Może coś sobie zjemy, na przykład właśnie tą roślinę leczniczą, która mnie praktycznie w ogóle zdrowia już nie odnawia. Co to jest? O, to jest gul. Dobra, zobaczymy, jak sobie z nim damy radę. No, sobie myślałem, że będzie gorzej. Ale jaki on jest szybki. Ja pierniczę. O, ratunku! Przepraszam, przepraszam, giń!
Idź ty mi! Z takim dziadostwem. Mana jeszcze raz by mi się przydała. Mana, mana. Jagody. Jagódek mam sporo, więc sobie gdzieś tutaj może strzelę na siódemce. Palec sobie na siódemce dam, no i biegniemy. O, ptaszyszka. Pyk. Double kill. Okej. Jakiś listek. I co my tam? Jakąś jaskinię w ogóle. Zastanawiam się, czy nie przyzwać sobie tego Freda, którego znalazłem.
Now who could teach me to pick locks?
No tak. Oczywiście, że zamknięta. Dobra, co my w środku w ogóle? Kolejna gula. Dwa gule nawet. To z trzy gule. Bardzo słabo. Ale mam przejebane. Sialalalala. Ho, panie. Szkoda, że w Risenie nie ma żadnego sprintu. I co to było? Co to miało być teraz w tym momencie? Ratunku! Jest tu ktoś? Rufo, mój przydzielny przyjacielu! Dałem ci kawałek mięsa, ratuj mnie teraz. Wariaty! Wow. Jeszcze tam jeden gdzieś uciekł. Ja go pamiętam, gnoja. Dobra. Trochę sobie pozjadam tych jagód po drodze. Popijemy miksturą życia. I gdzie się ukrywasz, ty jedny gulu wredny? Ja cię znajdę. Gdziekolwiek jesteś, nie ukryjesz się przed karzącą ręką bezimiennego. I czemu ty masz full zdrowia? He. Tak się bawić nie będziemy, wiesz?
Dobra. Korzeń leczniczy. Świecące się grzybki, które są takie trochę wielkie i trochę mnie przerażają.
Now who could teach me to pick locks?
Save all i idziemy dalej. Jak ja tu mam zejść? Aha, tędy pewnie. Okej, dużo szkieletów. Wiecie co, to jest chyba fajny moment, żeby sobie przyzwać właśnie Freda, więc dajcie mi chwilę. Znajdziemy naszego wiernego przyjaciela. Chodź, przyjacielu, powstań z martwych. Witaj, Fredzie! Jak życie? Dawno cię nie widziałem. <laughs> Więc co, idziemy nakopać paru goblinom, znaczy gnomom i szkieletom do dupy, co? Może to twoi bracia, może nawet bijemy w tym momencie twojego dziadka, ale wiesz, wyższe dobro. Dobra. Level up. Pięknie. Ciekawe, czy Fred jest na czas. Czy on po prostu będzie ze mną biegać, aż zginie, czy ma jakąś określoną liczbę czasu. Wolałbym jednak to pierwsze, no ale... To nie mówi mi nic dobrego. Fred, znalazłem twojego przyjaciela. Zabij go. A ja sobie podjem jagódek. O! Przyszło wsparcie. Fred, pokaż mu. <laughs> No dobra. Pyk. Nie trafiłem oczywiście. Ło. Okej, to mi się podobało. To co, Fred, idziemy dalej, nie? Chodź, przyjacielu. Idziemy nakopać kilku szkieletom do dupy jeszcze. Bo jeszcze mi mało. Władca Patroskon. O kurde. Jakiegoś bossa znalazłem.
Fred, gdzie jesteś? Bij się. Nie uciekaj, bij się. Dobra, czasem jest cicho. Dobra, ja biorę na siebie bossa, który ma tarczę. O! Jak ma tarczę, to nie, jednak jebnę mu z kryształka. Zabij Lorda Patroskona. Okej, zabiłem. Wow, on ma runę Fredów. Nie, bardzo, widzę, że nasz cel w tym momencie to będzie zdobycie trzeciej pieczęci. Rozbijacz czerepów i tarcza runiczna. Okej. Fajna tarcza. Szkoda tylko, że nic mi nie da, bo mam kostur. Czy coś tu fajnego było? Jego tron. Fredzie, możesz sobie usiąść. Teraz ty panujesz nad tym miejscem. Jak każdy Fred powinien. Powiem ci ogólnie, że krzywo ci z oczu patrzy. <laughs> Ale myślę, że możesz zostać dobrym lordem tego miejsca, więc nadaję ci to miano. A w tym momencie to chyba możemy już stąd wyjść. Chyba, że znajdę jeszcze jakieś tutaj fajne miejsce. Tu jest gnom. Au. Fred, pokaż im. Dobra, dobra, ja tego z tyłu zajmę, spokojnie. Bij się z wodzem. Dobra. Wodzu! Nie masz szans w starciu z Fredem i bezimiennym. To jest śmiertelne połączenie.
Now who could teach me to pick locks?
Fred, jako że jesteś zajebisty, to może otworzyłbyś mi ten kufer, co? Nie? No dobra. Nie wymagajmy od niego za dużo, w końcu to Fred. Okej, gdzie ja wyjdę? Gdzie ja jestem? O, patrz. Jaszczury. To wiecie co, zabiję jeszcze tutaj. Nie wiem, czy to był taki dobry pomysł.
Ale w sumie jakoś sobie radzimy. Dobrze, Fred.
I can't cast without mana.
Nie ten skill. Pyk. Pyk. Dobrze. Nic nas nie pokona. Nieodłączny duet. Bezimienny i Fred. Niepokonani. <laughs> Dobra, czyli jeden z nich powinien mieć runę teleportacji do tego miejsca, z tego co wiem. Więc może ty. Nie? Okej, to nie rozumiem, jak działa ta gra. No dobra, ale tutaj powinniśmy kończyć już powoli odcinek, wiecie. Tu są jakieś trupy w ogóle. Aha, już przynajmniej wiem, co ich zabiło, więc dobra. Zabijemy sobie jeszcze go jaszczura. I będziemy kończyć odcinek. Także poczwaro wredna giń. Fred mi pomógł. Jak zawsze. No i co, tutaj będę się z wami żegnał, także strzelę sobie save'a 30. No i żegnam się z wami, także do usłyszenia w kolejnym odcinku. Fred, pożegnaj się ładnie. W swoim języku szkieletów pożegnał się z wami, także do usłyszenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się, na razie.